Panowie generałowie, dowódcy Wojska Polskiego, panowie ministrowie, szanowni państwo. Bez nowoczesnych sił zbrojnych nie ma bezpiecznej Polski. Wojsko Polskie jest świetnie wyszkolone, doceniane przez sojuszników oraz ma niezbędne doświadczenie bojowe. Jednak nawet najlepiej wyszkolone wojsko nie jest w stanie skutecznie realizować swoich zadań, jeśli nie dysponuje nowoczesnym i sprawdzonym sprzętem. Mam zaszczyt reprezentować rząd Prawa i Sprawiedliwości. Rząd, który odpowiedzialnie podchodzi do swoich obowiązków i wie, że bezpieczeństwo nie ma ceny, że absolutną koniecznością jest zapewnienie wystarczającego budżetu i stworzenie skutecznych mechanizmów, które pozwolą przeprowadzić modernizację techniczną Wojska Polskiego na miarę XXI wieku. Modernizację odpowiadającą wyzwaniom współczesnego pola walki. Wiemy, że zakupy dla wojska muszą być precyzyjnie przemyślane i zaplanowane. Kiedy w grę wchodzi bezpieczeństwo, nie ma miejsca na improwizowanie i marnowanie środków. Przez ostatnie 4 lata w sprawie modernizacji zrobiliśmy bardzo dużo. Kupiliśmy m.in. system Patriot, wyrzutnie HIMARS, śmigłowce z zakładów w Mielcu oraz Świdniku i całą gamę nowoczesnego sprzętu z polskiego przemysłu zbrojeniowego. To fakt, że stan sił zbrojnych, który odziedziczyliśmy po naszych poprzednikach, zaskoczyłby każdego. Poziom opóźnień, niekompetencji, bezradności i braku zainteresowania przez lata nierządów PO-PSL doprowadził do tego, że skomplikowany proces modernizacji, który musieliśmy przeprowadzić, był jeszcze trudniejszy. Mimo to dajemy radę. Dziś przedstawiciele opozycji uparcie twierdzą, że przez ostatnie 4 lata wojsko nie było dozbrajane. Za moimi plecami stoi sprzęt, który albo już kupiliśmy, albo kupimy w niedalekiej przyszłości. Moi poprzednicy z PO-PSL, którzy nie byli w stanie nawet wykorzystać całego budżetu na obronność, w podobnej sytuacji musieliby stanąć na tle likwidowanych jednostek wojskowych lub tablic Mendelejewa. Mam jednak pełną świadomość, że proces modernizacji musi być sprawniejszy, skuteczniejszy i przede wszystkim wydajny. Dlatego moją kluczową decyzją było wydłużenie okresu planistycznego z 10 do 15 lat. Kontrakty zbrojeniowe to skomplikowane i kosztowne zamówienia, które wymagają ciężkiej pracy. Wydłużenie okresu planowania otworzyło drogę do stworzenia podstaw prawnych do zawierania wieloletnich umów.
W lipcu tego roku pan Andrzej Duda, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnik Sił Zbrojnych, podpisał postanowienie w sprawie określenia głównych kierunków rozwoju Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej i ich przygotowań do obrony państwa na lata 2021-2035. Rada Ministrów przyjęła już szczegółowe kierunki przebudowy i modernizacji technicznej Sił Zbrojnych na lata 2021-2035. Dziś podpisałem program rozwoju Sił Zbrojnych, plan inwestycji budowlanych i plan zakupów środków materiałowych. Teraz nadszedł czas na zaakceptowanie ostatniego, najważniejszego dokumentu planu modernizacji technicznej na lata 2021-2035 z uwzględnieniem 2020 roku. Nowy plan przewiduje wydatki na modernizację na miarę oczekiwań żołnierzy Wojska Polskiego. To aż, uwaga, 524 miliardy złotych, czyli około 133 miliardów dolarów, przeznaczonych na nowe uzbrojenie i wyposażenie dla tych, którzy strzegą naszego bezpieczeństwa. Żaden rząd w historii wolnej Polski nie był w stanie zapewnić tak dużych pieniędzy na modernizację sił zbrojnych. Dzięki ustawie, która przewiduje sukcesywne zwiększanie wydatków na Wojsko Polskie, już w 2025 roku na modernizację wydamy ponad 24 miliardy złotych, a w ostatnim roku obowiązywania planu, czyli w 2035, będzie to aż 50 miliardów złotych. Szanowni Państwo, kluczowym programem, który już realizujemy i który ma fundamentalne znaczenie dla obronności Polski, jest Harpia, czyli pozyskanie najnowocześniejszych 32 samolotów piątej generacji F-35. Samoloty te zastąpią konstrukcje pochodzące jeszcze ze Związku Sowieckiego. F-35 to nie jest zwykły samolot. To powietrzne centrum dowodzenia, które może współpracować i wysyłać informacje do innych systemów uzbrojenia. To myśliwiec niewykrywalny przez obce radary. To nowa jakość. Rozpoczęliśmy już proces negocjacji z rządem Stanów Zjednoczonych po tym, jak Kongres wyraził zgodę na zakup. Finalizacja tego największego kontraktu w historii Polski to kwestia czasu. Chcemy jeszcze bardziej zwiększyć zdolności uderzeniowe nowych myśliwców. Absolutną nowością oraz uzupełnieniem programu Harpia będzie program Harpii Szpon. Polska będzie zabiegać o uczestnictwo w programie Loyal Wingman, dotyczącym opracowania i rozwoju samolotu bezzałogowego w technologii stealth, czyli niewykrywalnego przez radary. Taki dron będzie uczył się zachowania pilota samolotu już na etapie szkolenia. Celem tego szkolenia będzie wspólne wykonywanie zadań rozpoznawczych czy bojowych. Pod kontrolą pilota dron będzie mógł wykonać uderzenie na dobrze chronione obiekty przeciwnika, na przykład w głębi jego ugrupowania, nie wystawiając pilota na zagrożenie. Użycie tych systemów, będących połączeniem powietrznych platform załogowych i bezzałogowych, zwiększy także możliwość rażenia poprzez przenoszenie różnorodnych typów kierowanych pocisków rakietowych czy bomb. W planie modernizacji technicznej zaplanowaliśmy również środki na zakup dodatkowych samolotów F-16 dla Wojska Polskiego. Współczesne pole walki opiera się przede wszystkim na informacji. Dlatego przygotowaliśmy program kompleksowego rozwoju zdolności do wielopoziomowego i zintegrowanego rozpoznania satelitarnego i obrazowego. W ramach nowego programu Obserwator siły zbrojne pozyskają satelity, mikrosatelity, samoloty rozpoznawcze oraz całą gamę dronów, których efekty pracy będą gromadzone i analizowane w ośrodku rozpoznania obrazowego i wykorzystywane przez żołnierzy podczas działań. Satelity będą wyposażone w sensory umożliwiające pozyskiwanie obrazów. Część naziemna obserwatora będzie składała się z systemów do obsługi i kontroli parametrów orbitalnych platformy oraz systemu obsługi i kontrolowania sensora. System będzie też współpracował z samolotami F-35. Polski przemysł posiada częściowe zdolności do produkcji elementów takiego rozwiązania. Chcemy ściśle współpracować z naszymi zakładami przy realizacji tego programu. Oprócz środków rozpoznania satelitarnego i obrazowego pozyskamy również środki radiolokacyjne. W dalszym ciągu będziemy rozwijać program Wisła, czyli program dotyczący dostarczenia przeciwlotniczych i przeciwrakietowych zestawów średniego zasięgu. Drugim obok Wisły elementem wielowarstwowego systemu obrony powietrznej kraju będzie program Narew. Dzięki niemu uzyskamy kilkanaście baterii przeciwlotniczych zestawów rakietowych krótkiego zasięgu. W tym programie przewiduję znaczący udział polskiego przemysłu zbrojeniowego, transfery technologii, w tym m.in. pozyskanie zdolności do produkcji rakiet. Nie zatrzymamy się także w kwestii wymiany floty śmigłowców. Po uzyskaniu wiropłatów dla wojsk specjalnych i marynarki wojennej zrealizujemy program Kruk. Dzięki niemu pozyskamy nowoczesne śmigłowce uderzeniowe dla wojsk lądowych. Będziemy także kontynuować program Homar dotyczący zakupu wyrzutni rakietowych zdolnych razić cele oddalone do 300 km.
Budujemy Wojska Obrony Cyberprzestrzeni. W ramach programu CyberMil tworzymy pakiet krajowych narzędzi oraz oprogramowania, które będą wykorzystywać najnowocześniejsze polskie technologie kryptograficzne oraz pozwolą na skuteczną obronę polskiej cyberprzestrzeni. Wykorzystamy rozwiązania polskiej nauki i przemysłu, w tym Polskiej Grupy Zbrojeniowej i spółki Exatel. Pamiętamy o potrzebach marynarki wojennej. W najnowszym planie modernizacji technicznej znalazł się m.in. program Miecznik. Pozyskamy dwa okręty obrony wybrzeża w oparciu o polski przemysł stoczniowy. Dla marynarki wojennej planujemy pozyskanie zdolności do rażenia celów nawodnych i podwodnych przez okręt podwodny nowego typu w ramach programu Orka. Planujemy również rozwiązanie pomostowe, które pozwoli na pozyskanie dwóch okrętów podwodnych w najbliższym czasie i zapewni ciągłość szkolenia podwodniaków. W ramach programu Murena pozyskamy w polskich stoczniach 6 lekkich okrętów rakietowych. Będziemy dalej pozyskiwać sprzęt, który jest ceniony przez naszych żołnierzy, a dodatkowo jest produkowany przez polski przemysł zbrojeniowy. Będziemy kupować armatohaubice Krab oraz moździerze samobieżne Rak. Zwiększymy zdolności przeciwpancerne, realizując program Pustelnik, który przewiduje zakup nowoczesnych, lekkich wyrzutni przeciwpancernych pocisków kierowanych, a także zakup pocisków dla pojazdów Rosomak i Borsuk. Nadchodzi koniec ery postsowieckich i wysłużonych wozów piechoty BWP-1. Borsuk doprowadzi do ich zastąpienia nowoczesną konstrukcją opracowaną i produkowaną w Polsce. Niedawno mieliśmy okazję zapoznać się z postępem prac nad Borsukiem podczas kieleckich targów. Planujemy dalsze zakupy kołowych transporterów opancerzonych Rosomak w wersji bazowej, jak i w wariantach specjalistycznych. Zgodnie z tym, co zapowiadałem już wcześniej, pozyskamy także czołgi nowej generacji w ramach programu Wilk. Dzięki programowi Balsa chcemy pozyskać kolejne nowoczesne inżynieryjne roboty wspomagające pracę saperów. Zapewnią one wykrywanie, usuwanie i neutralizację niewybuchów oraz zdalnych urządzeń wybuchowych. Roboty są opracowane w całości przez polskich inżynierów i wyprodukowane w naszej zbrojeniówce. Jak ważne są wojska inżynieryjne, pokazały ostatnie miesiące. To właśnie dzięki tym żołnierzom byliśmy w stanie zniwelować skutki katastrofy ekologicznej w Warszawie. Dlatego muszą oni dysponować niezawodnym sprzętem. Program Daglezja pozwoli na zakup mostów pontonowych oraz mostów szturmowych na podwoziu gąsienicowym. Z polskiego przemysłu zbrojeniowego pozyskamy niszczyciele czołgów, których głównym zadaniem będzie zwalczanie środków pancernych najnowszej generacji. Program Otokar Brzoza zakłada pozyskanie kilkudziesięciu sztuk niszczycieli czołgów dla pułku przeciwpancernego. Pamiętamy także o innowacyjnych technologiach. W ramach programu Groszek kupimy zasobniki lotnicze z subamunicją automatycznie reagującą na wykryte obiekty.
To uzbrojenie, które umożliwia zwalczanie dużych grup nieprzyjaciela, takich jak m.in. pododdziały zmechanizowane, pancerne czy samoloty i śmigłowce na lądowiskach. Program Gladius zakłada z kolei pozyskanie bezzałogowych systemów poszukiwawczo-uderzeniowych, tzw. amunicji krążącej. To jedynie kilkanaście spośród, uwaga, ponad 2000 pozycji, które znalazły się w najnowszym planie modernizacji technicznej. Szanowni Państwo, to dobry plan. Wiemy, jak rozwijać Wojsko Polskie. Udowodniliśmy to. Dziś wspólnie z moimi współpracownikami możemy być zadowoleni, bo wprowadziliśmy w życie kluczowy dokument dotyczący modernizacji Wojska Polskiego. Ale od jutra ruszamy do jeszcze cięższej pracy, bo plan trzeba jak najszybciej wdrożyć. Realizacja tych programów z jednej strony będzie ogromnym skokiem rozwojowym dla polskich sił zbrojnych. Każdy z rodzajów otrzyma nowy sprzęt, który znacząco wpłynie na poprawę skuteczności. Z drugiej zaś strony będzie stanowić impuls dla polskiego przemysłu zbrojeniowego. Dzięki nakładom, jakie poniesiemy na badania i rozwój, polskie ośrodki zyskają nowe technologie. Wszystkie te działania składają się na jeden cel: dalsze wzmacnianie bezpieczeństwa Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Podsumowując, proszę Państwa, w ciągu 21 miesięcy naszej misji w Ministerstwie Obrony Narodowej doprowadziliśmy najpierw do przyjęcia i podpisania planu modernizacji technicznej na 10 lat, teraz na lat 15, z rekordową w historii Polski kwotą 524 miliardów złotych. Dlaczego przyspieszyliśmy ten proces? Dlatego, że program modernizacji technicznej jest w fazie bardzo zaawansowanej. Ta perspektywa musi być dłuższa, żeby była zrealizowana. Dlatego, że potrzeby Wojska Polskiego są bardzo duże. Dlatego, że naszym priorytetem jest bezpieczeństwo Polski i Polaków, a więc Wojsko Polskie musi być wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt. Stworzyliśmy fundament, bardzo mocny fundament służący do procesu modernizacji polskich sił zbrojnych. To jest gwarancja bezpieczeństwa dla Polski i Polaków. Jeszcze raz wymienię te dwa zasadnicze programy w ramach planu modernizacji technicznej. Harpii Szpon, a więc F-35 współpracujący również z inną bronią, w tym z bezzałogowymi statkami powietrznymi piątej generacji w technologii stealth. Dlaczego w tej technologii? Dlatego, że jest to najnowocześniejsza technologia niewykrywalna przez radary ewentualnego przeciwnika. I program Obserwator, gdyż niezwykle istotne na dzisiejszym polu walki jest rozpoznanie.
A więc poprzez plan modernizacji technicznej wprowadzamy Wojsko Polskie w XXI wiek. Sieciocentryczność, interoperacyjność to są dwa terminy charakteryzujące ten system, który właśnie tworzymy. Dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do stworzenia planu modernizacji technicznej. Jak już wspominałem, to proces, który został przeprowadzony w szybkim tempie, w porozumieniu. Najpierw pan prezydent zatwierdził główne kierunki rozwoju sił zbrojnych, Rada Ministrów szczegółowe kierunki sił zbrojnych, rozwoju sił zbrojnych, potem oczywiście program i teraz plan modernizacji technicznej. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.